Cześć! Dzisiaj będziemy opowiadać o kolejnej formie zabezpieczenia telefonu. Ostatnio rozmawialiśmy o zabezpieczeniu wyświetlacza, o szybie antypapilarnej albo o, o różnicach między szybą a, a folią ochronną.
Folią.
A dzisiaj skupimy się na etui. Na rynku jest bardzo duża, szeroka gama y, tych etui. Jak kupujemy nowy telefon, wyciągamy go z pudełka i bierzemy go do dłoni, to czujemy, jaki jest piękny, jaki jest nowy i niekoniecznie chcemy go wsadzić do tego etui. Natomiast jest to rozsądne wyjście i coś takiego polecamy. Etui ma przede wszystkim chronić. Dla niektórych też jest istotne to, jak to wygląda i to też jest ważna opcja, jeżeli jesteśmy estetami. Natomiast przede wszystkim zwracamy uwagę na to, żeby dobrze chroniło, a później żeby wyglądało.
Tak. No ale no, wygląd też tego etui musi mieć znaczenie. Ja na przykład nie lubię etui, które mają tysiąc różnych dziwnych wzorków yy... i wygląda to tak, nie, nie wiem.
No to już jest też kwestia gustu. Mi nie przeszkadza yy, kolorowe etui, chociaż w tym momencie korzystam z takiego silikonowego przezroczystego. Ale właśnie, yy, etui przezroczyste. Tak naprawdę są dwie opcje. Jest etui silikonowe, czyli takie, które możemy sobie odgiąć, wygiąć, i plastikowe. Plastikowe nie możemy go wygiąć, często jak użytkujemy go, to tutaj na rantach się zaczyna pękać. I takie etui na starcie odrzucamy. Odrzucamy dlaczego? Dlatego, że ono słabo amortyzuje, słabo przyjmuje siłę uderzenia. On tak naprawdę tą energię, którą przyjmuje, podaje dalej na nasze urządzenie. Pęka, szczerbi się i przede wszystkim każdy pyłek, który wpada w etui, między etui a korpus telefonu, po pewnym czasie zaczyna nam rysować ten korpus. I dzieje się tak, załóżmy tutaj mamy piętnastkę z kolorowanym tytanem i później powstają takie, już myślałem, że Kevin ma taką kropeczkę. I później powstają takie kropeczki, białe rysy i one się mocno, mocno rzucają w oczy.
Nie no, gdzie? Odpryski na szybie wyświetlacza i na korpusie. Jak wyciągniecie sobie telefon z etui przeźroczystego, takiego twardszego, bardziej właśnie plastikowego, może być tak, że macie już właśnie takie odpryski czy na szybie, czy na samej ramce.
Dokładnie, więc jeżeli chodzi o etui, skupiamy się teraz na wyglądzie przezroczyste. Musi być silikonowe, troszeczkę miększe. Jak jest plastikowe, nie polecamy takiego rozwiązania.
To jest to etui, które y, robi Apple. To ich przeźroczyste etui jest bardzo twarde i jego jedynym plusem, to już też nagrywaliśmy chyba w tamtym roku film o tym, jest właśnie to, że ono nie żółknie. I to jest jego jedyna chyba taka cecha, która jest spoko, nie?
Tak. Dokładnie, bo też etui przezroczyste, ich cechą jest to, że one żółkną. Dzieje się to za sprawą światła.
słonecznego najczęściej, no i też potu naszych dłoni.
No też potu.
Natomiast każde etui, jeżeli będzie z silikonu, ono po prostu zżółknie po jakimś czasie. To apple'owskie ma tą zaletę, że nie zżółknie, ale ono bardzo słabo chroni.
Jest sztywne. Mieliśmy multum klientów, którzy mieli to etui i szyby tylne przy pierwszym jakimś mocniejszym upadku takiej sytuacji krytycznej po prostu pękały.
Mhm. Tak, te tyły bardzo często właśnie w tych etui przychodziły.
I, i przy ściąganiu to etui. To etui bardzo ciężko się ściąga i często przy ściąganiu one nawet właśnie pękają, tak jak mówiłeś tutaj w tym miejscu.
W tych rogach.
No.
Yy, wspominałem, że w, w plastikowym etui wpada nam jakiś pyłek, zabrudzenie pomiędzy korpus a etui i ja, korzystając z tego etui, doświadczam tego samego. Yy, chociaż to tak nie rysuję, bo silikon jest troszeczkę większy, natomiast muszę mieć na uwadze to, że jeżeli zdecydowałem się na to etui i chcę dbać dobrze o telefon, to raz na tydzień minimum muszę ten telefon wyciągnąć i wyczyścić go w środku, bo te pyłki wpadają i one nawet są widoczne pomiędzy telefonem a etui.
Tak.
Jak się teraz przyjrzycie, delikatne pyłki będą, będą zauważalne.
To jest coś, co mnie strasznie odrzuca od przeźroczystych etui, to to, że nie ma opcji, że idealnie masz, wiesz, czy, czyściutki telefon i czyściutkie etui i jak go włożysz, to nie zobaczysz żadnego pyłku. Ja jak widzę wszystkie te pyłki, to mnie krew po prostu zalewa.
Tak.
Nie jestem w stanie nosić przeźroczystego etui.
Zawsze coś widać. To też jest etui, z którego korzystam, no, wydaje mi się, że od pół roku, więc
Od premiery y, piętnaście Pro masz to etui.
tak, więc tak samo oprócz tych pyłków, które muszę wyciągać, są też za-, widoczne zarysowania, które szczególnie pod jakimś nachyleniem do światła są widoczne.
No i powiedzmy sobie szczerze, jesteś osobą, która ten telefon eksploatuje naprawdę mocno. Nie, nie oszczędzasz tego etui po prostu.
Tak, ale no to po, po to ono jest, żeby chronić. Tak. Kevin natomiast korzysta z innego etui.
Ja korzystam z etui silikonowego z wyściółeczką z mikrofibry w środku. I moim zdaniem to jest, no nie, no, nie powiem, że to jest jedyny słuszny wybór, bo tak jak Ty na przykład, Ty wolisz te etui przeźroczyste. Dla mnie to jest jedyny słuszny wybór ze względu na to właśnie, że nie ma opcji, a raczej ciężko jest, żeby te odpryski się pojawiły na szybie tylnej czy na ramce korpusu, ze względu na to, że mamy właśnie tą wyściółeczkę z mikrofibry w środku. Ona sprawia to, że nie rysuje nam się tył, a wszystkie te paproszki, które właśnie wpadają nam pomiędzy etui a iPhone'a, po prostu wbijają się w tą wyściółkę. Więc też nie musimy wyciągać tego telefonu co chwilę, żeby go czyścić, żeby on wyglądał ładnie i schludnie.
To jest też rzecz, y, którą często mówimy klientom, że decydując się na takie etui, wsadzacie telefon, wyciągacie go po roku i on wciąż wygląda jak nowy. Z uwagi właśnie na tą wyściółkę, która bardzo dobrze y, chroni urządzenie.
Tak. Mhm.
Dodatkowo to etui, ono ma jakby Plastikowy szkielet, ramę, ale jest dookoła wykonane z silikonu, czyli jest bardzo miękkie. Ma to znaczenie podczas upadków, natomiast też z uwagi na to, że ten materiał jest miękki, miększy, jest bardziej podatny na zużycie, na, na przetarcie. To jest tak, jak macie buty i ściera Wam się podeszwa, jak macie oponę, ściera Wam się opona, im dłużej z niej korzystacie. Więc takie etui, ząb czasu będziecie na nim widzieć po zarysowaniu, a tutaj ząb czasu będziecie widzieć, im dłużej będziecie z niego korzystać. Załóżmy, że na tych najbardziej narażonych na zarysowaniach miejscach może się po prostu delikatnie poprzecierać. Natomiast Kevin tak samo długo korzysta z tego urządzenia i, i tego doświadczenia nie ma.
Tak. No i kolory. Moim zdaniem etui, które y, są w różnych kolorach, tak jak my mamy, a tego teraz chyba nie zobaczycie, chociaż jest szeroki kąt, to może, może chociaż trochę.
Chyba w lustrze będzie widać troszeczkę.
Albo w lustrze. Y, no fajnie sobie wybrać jakiś ładny kolor, mm, chociaż te przeźroczyste, no też fajnie, że oddaje kolor iPhone'a, nie? Bo jednak jak wybieramy sobie kolor przy, przy zakupie, to też fajnie byłoby go czasami zobaczyć, nie?
Zobaczyć.
Ale ja akurat jestem zwolennikiem tych etui.
Yy, czyli mamy tak samo wykonanie yy, z silikonu. Kwestia teraz zabezpieczenia. Na co warto, na co trzeba zwrócić uwagę, jeżeli chcemy dobrze zabezpieczyć, zabezpieczyć swój telefon. Może na przykładzie Twojego etui to pokażę. To jest rzecz, o której przelotem wspominaliśmy a propos rozmowy o szybie. Rant wystający wyżej niż tafla szkła. Wsadzamy sobie telefon i sprawdzamy paluszkiem, czy wystaje wyżej. Tutaj mamy zamontowaną szybę, która też ma swoją grubość, a mimo to ten rant wystaje tutaj wyżej. Dodatkowo rant wystający wyżej niż tafla yy, aparatów. Ma to znaczenie właśnie przy upadkach, że jeżeli nam upada na płaską powierzchnię, a najczęściej jesteśmy gdzieś w mieście, na, na chodniku, przy jakichś płytkach w domu i tak dalej, no to upada nam, nam ten telefon, jeżeli się taki wypadek zdarzy, na płaską powierzchnię. No i te punkty najbardziej narażone na uszkodzenie po prostu się nie spotykają z tą twardą powierzchnią.
Tak więc wysoki rant, który no, również jest w etui przeźroczystych, więc na pytanie, jakie etui wybrać, to na pewno ważne jest to, żeby ono miało faktycznie ten wysoki rant, amortyzowało upadki, a to, czy ono będzie przeźroczyste, czy będzie w kolorze, to już tak naprawdę zależy od Was, bo to jest już kwestia indywidualna.
Kwestia indywidualna, ale najważniejsze, zwracamy uwagę na materiał, z którego jest wykonane etui, na ranty wystające wyżej wyświetlacza i na ranty wystające wyżej szkieł aparatu. I, I w tym momencie mamy etui, jeżeli do tego jeszcze zamontujemy sobie szybę edge to edge nachodzącą na całość, to mamy najlepsze możliwe, najlepszą możliwą, najlepszą możliwą formę zabezpieczenia urządzenia.
Dokładnie. Tak. Etui jest pierwszą linią obrony dzięki wystającym rantom, zarówno na korpusie, jak i wyspie aparatu, i później dopiero idzie szyba ochronna.
No i jak zdecydujecie się na takie zabezpieczenie, to w dziewięćdziesięciu pięciu procentach przypadków już potem do tego przywykniecie, że jak telefon Wam upadnie, bez stresu go podnosicie i korzystacie dalej, bo wiecie, że nic się nie stało. Nie wiadomo, że nic nam nie daje sto procent gwarancji skuteczności ochrony, bo takiego zabezpieczenia nie ma w sytuacji ochrony szkła, ale rozwiązanie szyba edge to edge nachodząca na całość i etui z wystającym wyżej rantem, które nie jest plastikowe, to jest najlepsza forma zabezpieczenia.
Dokładnie. Cóż więcej rzec.
No i cześć.
Na razie. <laughs>